Hej, Piran, w poprzednim filmie przetestowaliśmy sobie piłę Rage dwa od Evolution. Dziś od Evolution przetestujemy Fury jeden B. Tak, w końcu nauczyłem się, jak się nazywa. Jest napisane na niej. W każdym razie jest to piła tarczowa z kategorii tych ręcznych. Generalnie typowa rzecz do rozkroju jakichś płyt, et cetera. Z tym, że no cóż, to Evolution. Generalnie tnie też aluminium, w teorii tnie stal do trzech milimetrów, przynajmniej tak jest podane, zaraz to sprawdzimy. E, tnie drewno z gwoździami, zaraz sobie to też przetestujemy. No i generalnie również plastik. Zobaczymy, jak sobie radzi również z tym. Mam tu przygotowaną jakąś płytę O S B. To będzie pierwsza rzecz, od której zaczniemy. Jeśli chodzi o samą piłę, to wydaje mi się całkiem solidna, całkiem fajnie wykonana. Wszystkie elementy są y, odlewane, to nie są jakieś, wiecie, kawałki y, puncowanej blachy czy coś w tym stylu. Y, samo ostrze jest oczywiście wiliowe, uniwersalne, y, wyprodukowane podobnież w Japonii. Sama marka jest brytyjska. W każdym razie e, bardzo mnie ciekawi, jak będzie sobie radziła. Całkiem fajnie, że dostaliśmy ją od Evolution, bo mam jakieś tam projekty, które będą jej niedługo wymagały i coś takiego na pewno się przyda. Dobra, tniemy. Pierwszy raz w życiu tnę czymś takim. Zobaczymy, jak to pójdzie. Żeby nie wciąć się tylko w, e, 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 w pustaka i będzie zajebiście. Właściwie to w cegłę. Eee... Nie spodziewałem się, że będzie tak szybko. <laughs> Okej, popatrzmy na jakość cięcia. No, mimo że jest to uniwersalna, yy, <laughs> uniwersalna tarcza, to muszę przyznać, że radzi sobie całkiem nieźle. Może dlatego, że po prostu jest ostra, natomiast e, nie widzę, żeby była jakieś, e, żeby było tu jakieś wyrywanie albo coś w tym stylu. W przypadku niektórych płyt to jest problem. Generalnie mebla byście niektórymi piłami no, nie docięli. Spróbujmy sobie przekręcić. Myślę, że cięcie kilka razy tego samego nie ma sensu, bo... No cóż. O. Spróbujmy sobie uciąć coś pod kątem, gdyż piła ta ma również taki, e, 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 taki, taką funkcję. E, pewnie gdzieś w pudełku jest ogranicznik, którego nie założyłem. Zaraz go poszukamy. Okej. Może utnę w tą stronę, to będzie widać, co uciąłem.
Okej. Chyba puściłem. Jeszcze raz. Nie nadusiłem przycisku chyba, wiecie co, puściłem ten bezpiecznik. Albo zrobiłem coś w tym stylu, w każdym razie y, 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 piła nie. Jest w tym całkiem niezła, muszę przyznać. Okej. Chyba wyprostuję z powrotem. Jedyny minus, zostało trochę farby. Starczy. Okej. Myślę, że nie ma sensu testowanie tego materiału. Anymore. Eee, krótkie cięcie i bierzemy się za sklejkę. Wymieniliśmy cięty materiał na syfiastą sklejkę, a ja w tym czasie znalazłem również ogranicznik, ponieważ jak każde dobre pudełko, to też miał drugie dno. Okej. Bierzemy się za sklejkę, zobaczymy, jaka jest jakość cięcia, zobaczymy, jak sobie radzi. Ta sklejka ma pewnie z dwieście lat, więc... Okej. Całkiem fajny efekt. Y, w środku jest ładne, a na zewnątrz jest syfiaste. To pokazuje tylko, że w każdym jest coś dobrego. <laughs> W każdym razie, jak widzicie, nie całkiem nieźle. Lekkie wyrywanie, trudno. W każdym razie do jakiegoś tam szybkiego rozkroju myślę, że piła jak najbardziej dobra. Nie ustępuje innym rynkowym zajebistym piłom. Przynajmniej tak mi się wydaje. To moja pierwsza. Okej. Przetnijmy teraz coś zabawniejsze. Czas na pierwszy z artykułów niedrewnianych. Amelinium.
Okej, jest zimne. To jest, to jest fajne. Niemniej jednak może to jest moje kiepskie prowadzenie, ale troszeczkę jest krzywo. No, trudno. W każdym razie jakość samego cięcia wydaje mi się na tyle niezła, że do jakiegoś tam szybkiego cięcia, jakiegoś sidingu czy coś byłoby niezłe. Tutaj mam kawałek jakiejś sosny czy coś. W każdym razie nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że wbiłem w nią dwa całkiem pokaźne gwoździe, więc zobaczymy, czy uda się je pociąć na plasterki. I co na to piła? Te dwa krótkie wrzum, wrzum to były gwoździe o grubości jakichś czterech milimetrów, więc jest nieźle. Zobaczmy, czy uda się uciąć taki cieniusieńki plasterek. Boże, jak się dobrze bawię. Muszę przyznać, że narzędzie jest całkiem precyzyjne. Według tej nalepki piła tnie stal do trzech milimetrów. Tu jest jakieś dwa i pół. Zobaczymy, jak tnie. Założyłem rękawice, ponieważ B H P. Już raz mnie trafił jakiś opiłek. Nie chcemy, żeby to się powtórzyło. Powiem wam tak, tnie stal. Niestety jest to strasznie dziwne uczucie i jest całkiem straszne i nie chciałbym ciąć tym stali. Niemniej jednak, jeśli chodzi o samo ostrze, zero uszkodzeń. Czego się obawiałem, bo to jest raczej piła do drewna. Niemniej jednak okazuje się, że jest to piła do wszystkiego. Ostatnią rzeczą, której spróbujemy, <laughs> jest cięcie piły od traka. Jest hartowana, jest całkiem dobrej stali. Ma jakieś dwa i pół milimetra. Wydaje mi się, że jeśli ta piła przetnie to i nie straci na tym żadnego z zębów, mogę ją wam polecić. <laughs> Okej, jedziemy z tym koksem. Mam nadzieję, że nie umrę.
Niestety przegrała. <laughs> Okej. Chyba będę musiał napisać o nowe ostrze. Zobaczmy, co z tego wyszło. Okej. Straciliśmy jednego zęba. Straciliśmy drugiego zęba. Reszta się trochę pokruszyła. Muszę przyznać, że test był trochę zbyt e, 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 hardkorowy, jak na tego typu produkt. Niemniej jednak wydaje mi się, że póki nie wpadliśmy na ten głupi pomysł, działa naprawdę dobrze. I myślę, że jest warta polecenia. Podsumowując, obydwie piły są naprawdę mega. Muszę przyznać, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony jakością wykonania. Przede wszystkim e, bardzo podoba mi się jakość tych e, tarcz, które są, wydaje mi się, naprawdę porządnie wykonane. Widać, że jest to w miarę precyzyjne. E, nie ma żadnych wbić ani nic. Jeśli chodzi tutaj o samo wykonanie tych pił, no jakość odlewów jest, powiedzmy, akceptowalna. Wydaje mi się, że e, firma trochę obcięła oczywiście jakieś tam e, koszty, natomiast obcięła je tam, gdzie mogła obciąć. Nie wpływa to w żaden sposób na e, jakość cięcia, ani wydaje mi się na jakąś tam długowieczność tych pił, bo kupując coś na, takiego jednak liczymy się z tym, że jest to e, e, inwestycja na jakiś czas. E, jeśli chodzi o, o tą piłę, e, strasznie żałuję, że ją zabiłem. Niemniej jednak, no cóż, jest bardzo, ale to bardzo fajna. E, nie zrozumcie źle mojego testu, popchnęliśmy ją trochę za daleko niż mogliśmy. Jeśli chodzi o cięcie innych rzeczy, jest naprawdę dobra. Wydaje mi się, że główne jej zastosowanie, jeśli chodzi o takie właśnie e, materiały, to będzie jakieś drewno rozbiórkowe, e, jakieś stare, wiecie, płyty, jakieś stare deski, które mogą mieć po prostu jakieś stare e, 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 gwoździe w sobie, śruby, wkręty, et cetera. Wydaje mi się, że do tego będzie naprawdę dobra, plus jakieś szybkie cięcia, e, jakieś szybkie cięcia elementów aluminiowych, jakiś siding albo coś w tym stylu, ewentualnie bardzo cienka blacha, na przykład taka falista, którą kryje się chociażby garaże albo coś w tym stylu. Do wszystkich tych rzeczy jedna uniwersalna piła to całkiem niezła opcja. Jeśli jesteście stolarzami meblowymi, raczej inny produkt. Wydaje mi się, że e, dużo lepsze będą narzędzia, które mają tarcze e, dedykowane do y, y, właśnie takich zastosowań. No i oczywiście jakąś regulację prędkości. Tutaj tej regulacji y, nie ma. Y, no cóż, muszę przyznać, jeśli chodzi o to, naprawdę fajne. A to jest moje nowe ulubione narzędzie w warsztacie. Pomijając przecinarkę plazmową. Dobra, to tyle. Dzięki za oglądanie. Jeszcze raz dziękuję firmie Evolution za podesłanie tych dwóch zabawek do testów. Będziemy ich używać, będziemy mieli frajdę. Będziecie je na pewno widzieli w kolejnych moich filmach. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.